Jak w bardzo łatwy sposób i zarazem szybko przygotować sobie taką oto stronę przechwytującą dla dowolnego swojego biznesu, czy też taką stronę przechwytującą w języku polskim, albo też w dowolnym innym języku, na przykład w języku angielskim, taką stronę przechwytującą z nagraniem wideo, gdzie dopiero po kliknięciu w przycisk pod tym nagraniem wideo pojawi się formularz zapisu na listę mailingową. Te strony charakteryzują się tym, że są skuteczniejsze niż strony, na których bezpośrednio znajduje się formularz zapisu na listę mailingową, czy też taką stronę przechwytującą z licznikiem, który odmierza czas, w jakim chcesz na przykład udostępnić bezpłatnie ważne nagranie, ważny materiał osobom, które zapiszą się na Twoją listę mailingową. Rozwiązaniem tutaj jest firma All in One Profits, która daje świetne narzędzia i praktycznie wszystkie narzędzia potrzebne do rozwoju własnego biznesu w internecie, do rozwoju dowolnego biznesu w internecie. I przejdźmy jeszcze teraz na chwilkę konkretnie do tego narzędzia, przy pomocy którego możesz tworzyć sobie właśnie takie świetne strony przechwytujące, czy też strony lądowania, które przed chwileczką Ci pokazałem. I pokażę Ci również, co jeszcze możesz utworzyć dzięki temu narzędziu, które oferuje firma All in One Profits. Także zapraszam. Zobacz, co tutaj mamy. Przy typie szablonu mamy przeróżne rodzaje stron. Zobacz, strony sprzedażowe, strony squeeze, strony launch, strony pod kątem webinarów oraz inne. Zobacz, przykładowo wybieramy strony sprzedażowe i tutaj mamy znów podkategorie, czyli rodzaje tych stron sprzedażowych, czyli na przykład z tekstem, czy też z wideo, czy też hybrydowe. Wybierasz sobie rodzaj strony, który Ciebie interesuje, czy to ma być z tekstem, czy ma być z wideo. I tutaj masz przeróżne szablony do wyboru, które możesz sobie dowolnie przerobić, dowolnie dostosować do własnego biznesu, który budujesz obecnie, czy też planujesz budować w przyszłości. Oczywiście nie musisz tutaj używać tego narzędzia tylko i wyłącznie pod kątem biznesu All in One Profits, jeżeli nie chcesz zarabiać na przykład w All in One Profits, jeżeli nie chcesz budować swojego biznesu w oparciu o firmę All in One Profits, gdzie jest taka możliwość, to nie musisz tego oczywiście robić. Możesz te strony wykorzystać do dowolnego biznesu, w jakim już działasz lub będziesz działał, czy też działała. Ok, jeżeli prowadzisz przykładowo webinary, to możesz stworzyć sobie takie proste strony z zaproszeniem na webinar, czy też zapisem na webinar, albo strony z podziękowaniem. Tutaj, tak jak widzisz, strony squeeze, znów mamy różne typy tych stron. Bardzo ładne szablony, które możesz dostosować do dowolnego biznesu. Praktycznie wszystko na tych stronach możesz zmienić. Od kolorystyki poszczególnych elementów, tekstów, po grafiki w tle, które są dostępne również w tym systemie, w tym narzędziu, lub też możesz wstawić swoje własne zdjęcia, grafiki, co chcesz. Strony pod kątem firm, projektów, czy też produktów, które zostaną wprowadzone przykładowo na rynek polski, czy też na inny rynek w najbliższym czasie.
Tutaj w innych mamy takie typy stron jak strony download page, czyli do pobierania jakichś plików przykładowo, strony z potwierdzeniem, na przykład subskrypcji, strony z podziękowaniem, na przykład zapisu na listę mailingową albo dokonania zakupu. I jest tutaj też taka możliwość, że przykładowo jeżeli nie znajdziesz odpowiedniego szablonu dla siebie, dla swojego biznesu, to możesz kliknąć ten przycisk i utworzyć swoją własną stronę z dowolnych elementów, które sobie wybierzesz z palety narzędzi. Czyli tutaj otworzy ci się strona, otworzy ci się pusta strona, na której dodajesz dowolne elementy, które Tobie odpowiadają, czyli na przykład formularz zapisu, czy też przycisk odsyłający do formularza zapisu, dowolne teksty, wideo, co chcesz. I to narzędzie dostępne jest dla użytkowników, którzy opłacają sobie konto Pro w All-in-One Profits. Jeżeli chcesz się nauczyć, jak korzystać z tego narzędzia, jak tworzyć sobie takie strony, jak przerabiać te szablony, to dołącz do naszej grupy AIOP Team Polska, która wprowadziła narzędzia, produkty i biznes All-in-One Profits na rynek polski. Naszych partnerów uczymy bezpłatnie, jak budować sobie biznes oparty o firmę All-in-One Profits, jak korzystać z poszczególnych narzędzi, jak je wykorzystywać dla własnego biznesu, choćby nawet właśnie jak tworzyć sobie takie strony przechwytujące, czy też strony lądowania. Tak więc jeżeli temat Ciebie zainteresował, jeżeli chcesz mieć takie narzędzie, chcesz ułatwić sobie życie oraz kwestię budowania własnego biznesu w internecie, pod tym nagraniem, nad nim lub gdzieś obok znajdziesz link albo formularz zapisu na listę mailingową lub też link bezpośrednio do prezentacji projektu All-in-One Profits. Wszystko w języku polskim, tak więc nie musisz się tutaj obawiać, jeżeli nie znasz języka angielskiego, bo wszystko przygotowaliśmy w języku polskim. Tak więc zapisz się teraz na listę mailingową, czy też kliknij link, który znajduje się gdzieś wokół tego nagrania wideo i dowiedz się więcej. Pozdrawiam Cię serdecznie i zapraszam do współpracy z naszą grupą AIOP Team Polska.